Więc też nie mam powodu, żeby o tym nie mówić. To wiecie o tym, że miałem live'a na Pradze, zresztą nie jednego. I też wiecie, że pokazywałem swoją trasę samochodem, jak jechałem samochodem i to zostało przekazane to nagranie do policji wraz z opisem dokładnym tych wszystkich wykroczeń, które tam zrobiłem. I tak rzeczywiście było. Rzeczywiście złamałem kilka przepisów ruchu drogowego. Chyba wypunktowano, tak jak w tej chwili pamiętam, no musiałbym sięgnąć do, do papierów, chyba nawet dziewięć wykroczeń było tam y, zrobionych i y, po pierwsze to bardzo przepraszam wszystkich, to się nie powinno zdarzyć, jest mi bardzo przykro, że widzieliście, że łamię przepisy ruchu drogowego, to było bardzo niewłaściwe, nie będę się może usprawiedliwiał, bo to nie powinno było mieć miejsca. Natomiast chcę wam powiedzieć, że ta sprawa jest już zamknięta.
I tyle. Jest po prostu ta sprawa jest zamknięta. I oczywiście poniosłem tego konsekwencje, ale znacznie mniejsze niż się spodziewałem. W każdym razie prawo jazdy mam zachowane, nie jest ono zatrzymane, nie jest zawieszone, nie jest, jest wszystko jest, jest w najlepszym porządku. I jeżeli chodzi o konsekwencje finansowe tego, to są one też znacznie mniejsze niż się tego spodziewałem.